Witam wszystkich, witam wszystkie panie i również miłośniczki lnu. Wiecie, że ja bardzo lubię len i dlatego w propozycjach zawsze latem troszeczkę tego lnu dla Was mam. Spójrzcie, na pewno nie jedna z Was już ma tą bluzeczkę. Zobaczcie, to jest bluzeczka z baskinką, zobaczcie. Tutaj jest włożone, zobaczcie, troszeczkę siatki przez środek bluzeczki tutaj, przodu i zobaczcie, falbanka również jest z tej siateczki. I dołożyłam, zobaczcie, do tej właśnie bluzeczki szorciki, zobaczcie, z dresu. I też są wykonane właśnie tą siateczką. Taką stylizację Wam bardzo mocno polecam, właśnie czy na wyjazdy, czy jak możecie Panie do pracy iść tak troszeczkę wygodniej, to właśnie są lny i właśnie te fajne stylizacje. Zobaczcie, jak możemy łączyć bluzeczki z shortami, również właśnie na zasadzie lnu. A jeżeli chodzi o wakacje, spójrzcie. Następny, następna propozycja mojej torby, zobaczcie. Świetny, zobaczcie, to jest piękny delfinek, fioletowo-różowy. Pięknie komponuje się z, z lnem. Tutaj jak inaczej stanę, nie mam troszeczkę słońca, byście Panie wiedziały, jaki on jest po prostu piękny. I to jest najnowsza właśnie moja propozycja. Spójrzcie, myślę, że również taka stylizacja Wam bardzo przypadnie do gustu. Ja Was dzisiaj pozdrawiam i życzę Wam miłego dnia.